Jan Zamoyski to człowiek wybitny. Ustalmy to od razu. Geniusz. Człowiek renesansu. Jak najbardziej możemy go tak nazwać. Ale Jan Zamoyski ma też opinię wielkiego patrioty. Ma opinię męża stanu, a według mnie na to miano po prostu nie zasługuje. Ma oczywiście kanclerz i hetman wielki koronny swoje zasługi. Nie chcę ich umniejszać, ale ma też wiele niechlubnych zachowań, decyzji czy pomysłów, które dały o sobie znać dopiero kilka dekad później, a które wprowadzą do Rzeczpospolitej chaos i w długim terminie wpłyną na jej osłabienie. Powstają całe artykuły o legendzie Jana Zamoyskiego, czy o tym, jak zdolnym propagandystą był. Dobra, trochę może za mocno. O tym, jakim mistrzem autoreklamy był. Ale teraz chodźmy i zniszczmy, obalmy ten pomnik ze spiżu. Zarzut pierwszy. Dożywotni urząd hetmański. Było co ganić za żywota i ganiano publicznie. Jako wojownik był roztropny i szczęśliwy. Jako obywatel niech przebaczą jego cienie. Ciężki był panu Zygmuntowi III, ciężki i równym. Jednym z największych grzechów Jana Zamoyskiego jest jego pycha i chęć władzy. Bardzo mocno objawiło się to w 1581 roku. Kanclerz Wielki Koronny został mianowany na hetmana Wielkiego Koronnego. Bardzo wielka władza w jednych rękach. Ale było coś gorszego. Jan Zamoyski został mianowany na ten urząd dożywotnio. Nie można było takiego hetmana odwołać. Precedens. Wcześniej hetmani byli mianowani na konkretną kampanię. Miało to zresztą wiele zalet. Pozycja możnych nie mogła opierać się li tylko na urzędzie hetmańskim, ponieważ sprawowali go rok, czasem kilka lat. Ale to tyle. Potem był koniec. O ile taka osoba się sprawdziła, to można było nominować ją jeszcze raz. Gdyby jednak się nie sprawdziła, to szkoda nie była aż tak duża, bo taki hetman mógł przegrać co najwyżej jedną kampanię. Potem urząd hetmański mógł przejść w inne ręce. Jednak, no właśnie, ferelny rok 1581 i nominacja hetmańska. A co najgorzej o Zamoyskim świadczy, to to, że on doskonale wiedział, że dożywotnia nominacja to jest precedens. Szlachta się burzyła, atakowała króla Stefana Batorego i samego Zamoyskiego. Zamoyskiemu jednak zależało na tej władzy. I bezczelnie na Sejmie podczas swojej przemowy kłamał, że przecież urząd hetmański był zawsze dożywotni i że tak powinno być. Dożywotni urząd hetmański kolejnym królom odbijał się czkawką.
I nieraz hetmani wielcy czy polni byli naczelnymi opozycjonistami względem nowego króla. Kimś takim był Jan Zamoyski względem Zygmunta III, Sebastian Jerzy Lubomirski względem Jana Kazimierza, czy Jabłonowski względem Jana III Sobieskiego. Przecież Branicki czy Rzewuski, obaj hetmani, byli przywódcami Konfederacji Targowickiej. Własna, niepohamowana ambicja Zamoyskiego sprawiła Rzeczpospolitej problem na kolejne 200 lat. Zarzut drugi. Państwo w państwie, czyli ordynacja zamojska.
Bogactwo skurw...
Jan Zamoyski był prekursorem wielu nieznośnych i niszczycielskich ustrój Rzeczpospolitej praktyk. Jednym z nich jest pierwsze państwo magnackie stworzone w ramach Rzeczpospolitej, które stworzył nie kto inny jak właśnie kanclerz wielki koronny i hetman wielki koronny Jan Zamoyski. Okej, ustalmy jedną rzecz. Próby powstania ordynacji były już wcześniej, ale były przez koronę rozwiązywane. Ordynacja zamojska oficjalnie powstała w tym samym roku, co ordynacja Radziwiłłów na Litwie. To, co robili Radziwiłłowie, też było złe. Ale pozycja Radziwiłłów była trochę inna niż Zamoyskiego. Radziwiłłowie mieli tytuł książęcy. Ale mimo to, umówmy się, że wszystko, co teraz powiem o Zamoyskim, można odnieść też do Radziwiłłów. Ale oni nie mają tak pozytywnej prasy jak Zamoyski, więc skoro krytykujemy ich, krytykujmy też Zamoyskiego. Na czym polegały ordynacje? Wydzielano pewien obszar, który był uprzywilejowany w taki sposób, że tylko jeden najstarszy syn go dziedziczył. Nikt inny. Dodatkowo ordynacja posiadała pewną autonomię prawną. I teraz tak. Zamoyski zaczynał jako mały szlachcic. Posiadał ledwie 4 wioski. Gdy założył swoją ordynację, to w jej skład wchodziło kilka miast i kilkaset wsi. Około 400. Gdy umierał, to w skład ordynacji wchodziło ponad 20 miast i ponad 800 wsi. Mówiąc delikatnie, nie było tak, że właściciele ziemscy wokół Zamościa z ogromną chęcią i z własnej inicjatywy sprzedawali jemu swoje dobra. Zamoyski wykorzystywał swoją władzę. Chociażby to, gdzie wojsko miało akurat leże zimowe. Przez zagranicznych dyplomatów był traktowany jak książę. Zresztą wnuk Zamoyskiego, Jan Sobiepan Zamoyski, już bez żadnych skrupułów będzie tytułował się księciem. Oddajmy tutaj Zamoyskiemu jedną rzecz. Stworzył Zamość i trzeci, najstarszy w naszej historii uniwersytet. Dodatkowo Zamoyski o uniwersytet naprawdę dbał. Kolejnym plusem było to, że Akademia Zamojska była nastawiona na szkolenie urzędników państwowych. Ogromny plus. Ale Akademia Zamojska ledwie chwilę po śmierci Jana Zamoyskiego podupadła i straciła na znaczeniu. Podoba się?
Zostaw suba i lajka. Zarzut trzeci. System klientystyczny. Spójrzmy tylko na królestwo nasze. Jedno z pierwszych w Europie. Spójrzmy na jego siły i środki obronne, na jego dostatki, bogactwa, na wszystko, co ludziom jest potrzebne. Czegóż nam brakuje? Oto rządu silnego i ustalonego ładu prawnego. A wtedy wszystko będziemy mieli i stać będziemy silni i pewni siebie. Jednak jedna z najgorszych praktyk XVII, a zwłaszcza XVIII wieku. Biedniejsza szlachta, która grzecznie słucha magnatów. Magnaci takimi szlachetkami się wysługiwali. Załatwiali swoje interesy za ich pomocą. Gdy trzeba było zerwać sejm, to taki szlachetka nadawał się do tego idealnie. Frakcje magnackie. O nich mówimy. Najbardziej doświadczą Rzeczpospolitą w XVIII wieku. One ogromnie utrudnią jakiekolwiek reformowanie państwa. Frakcje magnackie, fakcje magnackie, różnie się na to mówi, ale miały nieprawdopodobnie niszczycielski wpływ na państwo. I widać to już w rok po śmierci Zamoyskiego. Hetman stwarzał jeszcze pozory. Wiedział, gdzie są granice i rokoszu względem Zygmunta III nigdy nie rozpoczął. Ale po jego śmierci jego stronnictwo już takich zahamowań nie miało. Rokosz Zebrzydowskiego, zwany Sandomierskim, nie był groźny dla króla. Większość braci szlacheckiej stanęła po stronie Zygmunta, ale niestety wystarczył, żeby zmarnotrawić fantastyczne zwycięstwo Chodkiewicza spod Kirchholmu. Nie udało się uchwalić nowych podatków. Rokosz wystarczył też, żeby opóźnić akcję przeciwko Moskwie, która w tym czasie mierzyła się z ogromnym kryzysem wewnętrznym. I pytanie, czy muszę tutaj coś więcej tłumaczyć? Jan Zamoyski rozpromował taki styl współpracy z bracią szlachecką. Pokazał, jak taka partia magnacka może mieć przemożny wpływ na króla, jak może paraliżować jego pracę. Ciężko tu jakkolwiek bronić hetmana i kanclerza wielkiego koronnego. Zarzut czwarty. Król panuje, ale nie rządzi. A cóżeście to nam za niemą marę przywieźli ze Szwecji? Tak na przybycie Zygmunta III zareagował Jan Zamoyski. A jak reagowali inni? Wawrzyniec Goślicki przywitał Zygmunta III w taki sposób. Przyjechać raczyłeś swój między swe. Gościem tu nie jesteś. Dlaczego tak? Matką Zygmunta III była Katarzyna, siostra Zygmunta Augusta. W Polsce Zygmunt III był traktowany jako swój, jako Jagiellon. Stąd też powoli odchodzi się współcześnie od nazywania go Wazą, bo nikt z ówczesnych tak go nie mianował. Dlaczego jednak zaczynam mówić o tym królu w kontekście Jana Zamoyskiego? Otóż Jan Zamoyski przyczynił się do wyboru Zygmunta III na króla. Pokonał Maksymiliana Habsburga pod Byczyną w 1588 roku. Jednak dlaczego Zamoyski był zwolennikiem wyboru Zygmunta III, a nie Habsburga? Cóż, można powiedzieć, że nie był zwolennikiem ani tego, ani tego. Widział siebie na krakowskim stolcu, ale po tym, co zrobił ze Zborowskim, już nie mógł liczyć na poparcie mas szlacheckich. Chciał ustawić na krakowskim tronie jakiegoś krewniaka Batorego, żeby znowu mieć na niego tak ogromny wpływ i znowu być niczym wicekról. To jednak się nie udało i nie było na to żadnych szans. Nade wszystko był jednak przeciwnikiem habsburskiej kandydatury, bo zwolennikami Habsburgów byli nie kto inni jak Zborowscy, z którymi miał konflikt po tym, jak doprowadził do egzekucji Samuela Zborowskiego. Niestety dla niego szlachta przez namowę Anny Jagiellonki wybrała Zygmunta. Jan Zamoyski liczył, że będzie mógł mieć wpływ na młodego dwudziestoparoletniego Zygmunta, jaki miał na Batorego. Srogo się musiał zasmucić, gdy od początku Zygmunt chciał być niezależny. Właśnie to spowodowało ogromny konflikt króla i kanclerza. A w przyszłości propaganda Zamoyskiego wpłynie na obraz króla Zygmunta. Nasze materiały powstają dzięki wsparciu patronów. Jeżeli chcecie uzyskać super bonusy i przyczynić się do rozwoju naszego kanału, to chociażby dzięki patronom zakupiliśmy ten super mikrofon. Zapraszamy na Patronite'a. Zarzut piąty. Dwie twarze Jana Zamoyskiego. Dłużej dumy tego człowieka znosić nie mam zamiaru. Pamiętacie może elekcję Batorego i bunt mieszczan gdańskich? Udało pokonać się ich wojska pod Lubieszowem w 1577 roku. Przy okazji po raz pierwszy wykorzystując zreformowaną husarię. Ale czy wiecie, jak Gdańsk z królem się pogodził? Gdańsk zapłacił, a król zniósł statuty Karnkowskiego. O co chodzi? Prusy Królewskie dołączyły do korony na specjalnych warunkach za czasów Kazimierza Jagiellończyka. Ich związek z koroną nie był tak ścisły jak innych terytoriów. Postanowiono to zmienić i w 1570 roku, jeszcze za czasów Zygmunta Augusta, wprowadzono tzw. statuty Karnkowskiego, które ściślej wiązały Prusy Królewskie z koroną. Delikatnie mówiąc, możni z Pomorza Gdańskiego nie byli z tego faktu jakoś szczególnie szczęśliwi. Późniejszą historię już znamy, ale po co o tym mówię, skoro temat ma tyczyć się Zamoyskiego, a nie Gdańska? Otóż gdańszczanie zapłacili Zamoyskiemu, by ten pogodził ich z królem. Po prostu go przekupili, by ten pomógł im dogadać się ze Stefanem Batorym. Jan Zamoyski z pełną świadomością i z pełną premedytacją sprawił, że relacje łączące Pomorze Gdańskie i Rzeczpospolitą osłabły. To jest jeden z powodów, dlaczego Rzeczpospolita nigdy nie miała mocnej floty. Może nie najważniejszy, ale nadal. Ten rozdział miał się skupiać na dwóch twarzach Zamoyskiego. O co mi w nim chodziło? Otóż Zamoyski był trochę jak współcześni youtuberzy. Niby wszelką krytykę brał na klatę. O co chodzi? Zamoyski był na początku przedstawicielem szlachty średniej i ruchu egzekucyjnego. Jednak mądrość etapu.
I gdy został magnatem, to stał się tym, z czym walczył. Średnia szlachta przestała go popierać, a starym rodom magnackim nie podobało się jego rozpychanie na salonach. Co za tym idzie, Jan Zamoyski był często krytykowany i publicznie oczywiście mówił, że jego to nie rusza. Publicznie, bo prywatnie kazał sobie przesyłać wszystkie te krytyki, te paszkwile i je drukował, żeby pamiętać, co i kto napisał. Krytykował płaczliwych szlachciców, a gdy było mu to potrzebne podczas przemowy, to sam nieraz zanosił się płaczem. Gdy trzeba było, to mówił o potrzebie przestrzegania prawa, a potem wykorzystywał Sejm i naginał istniejące prawa, jak chociażby w 1590 roku, gdy straszył zagrożeniem tureckim. Mówił, że to śmiertelne niebezpieczeństwo, że trzeba mu dać więcej władzy i więcej wojska. A w tym samym czasie w listach do Stanisława Żółkiewskiego pisał, że to zagrożenie nie jest takie duże tak naprawdę. Mówił wiele o tym, że jest równy z innymi szlachcicami, ale zachowywał się inaczej. Ówcześni jeszcze to widzieli. Późniejsi zapamiętali tylko pisma i przemowy Zamoyskiego. Przyczyny legendy. Obyż cię dziś ojczyzna miała, wielki Janie, na samo imię twoje zdechliby poganie. A jakoś strącił Niemca, co świadczy byczyna, tak pomóż z tego stopnia strącić poganina. Jan Zamoyski był człowiekiem wybitnym. I to naprawdę. Już to zresztą sobie powiedzieliśmy. Miał też naprawdę zasłużone sukcesy, których nikt nie może mu odebrać. Ale ponad wszystko był mistrzem marketingu. Zatrudniał najlepszych pisarzy, jak chociażby Jana Kochanowskiego, by ci opiewali jego sukcesy. Swoją drogą mamy zapiski od Jana Kochanowskiego, który skarży się na Zamoyskiego, że ten mu nie daje spokoju. Janowi Zamoyskiemu zmarła córka, Urszulka. Pewnie wszyscy o tym pamiętacie i wiecie. I w tym samym czasie Jan Zamoyski cisnął Kochanowskiego, by ten pisał wychwalające go dzieła. Po śmierci Kochanowskiego Zamoyski mecenasował innym pisarzom, by dalej jego sława rosła. Porażki Zamoyskiego, jak chociażby tragiczne przygotowanie kampanii pskowskiej, gdzie po chwili oblężenia zabrakło prochu strzelniczego, udało się skrzętnie ukryć chociażby sukcesem w Jamie Zapolskim. Po śmierci Jana Sobieskiego czas grał na jego korzyść. Może nie od razu, ale od połowy XVII wieku już zdecydowanie. Zamoyski był symbolem, był człowiekiem sukcesu. Dodatkowo był symbolem zwycięskiej Rzeczpospolitej. Pokonywał Habsburga, Szweda, Moskala, Kozaka, Turka, Tatara. Z kimkolwiek Rzeczpospolita nie walczyła, to każdy mógł wspomnieć, że za czasów Zamoyskiego to się ich z łatwością pokonywało. I pytanie do was, czy chcielibyście odcinek, w którym dokonalibyśmy całościowej oceny Zamoyskiego?
Piszcie w komentarzu. Teraz jesteśmy trochę jak prokuratorzy, ale możemy pobawić się w sędziego. Profesor Janusz Tazbir napisał, że sława Zamoyskiego po jego śmierci przebiła sławę, jaką zdobył Zamoyski za życia. I ciężko się z tą oceną nie zgodzić. Zamoyski był geniuszem, ale nie był niestety mężem stanu. A jak wy oceniacie Zamoyskiego? Zwłaszcza ty, Darek i Paweł. Dajcie znać w komentarzu.